W cieniu reflektorów, gdy cały świat patrzył na rodzinę królewską, a szczególnie na Charles trzeci i Camilla, królowa współmałżonka, pojawiła się oświadczenie, które natychmiast poruszyło opinię publiczną. Wydawało się, że brytyjska monarchia stąpa po ustalonym torze, obowiązki, ceremonie, dyplomacja, tradycja, lecz w momencie zapowiedzianego komunikatu wszystko wydało się naruszone. Król ogłosił to, co zostało uznane za tragiczne potwierdzenie przyszłości Camilli, co według relacji wywołało skrajne emocje, w tym gwałtowną reakcję królowej. Czym było to oświadczenie? Co tak naprawdę kryje się za tym dramatem? Kontekst i tło. Monarchia w epoce zmian. Gdy ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Balmoral ogłoszono śmierć królowej Elżbiety drugiej, świat zatrzymał się w symbolicznym milczeniu. Wielka Brytania pogrążyła się w żałobie narodowej, a społeczeństwo, które przez siedem dekad znało tylko jedną monarchinię, nagle musiało zmierzyć się z rzeczywistością nowego króla, Karola trzeciego. Był to moment historyczny, ale też emocjonalny, bo nowy władca od początku niósł ze sobą ciężar kontrowersji, wieloletnich sporów rodzinnych i niejednoznacznych opinii publicznych. Dla jednych Karol był symbolem kontynuacji, dla innych początkiem epoki, w której monarchia musi się przeobrazić, jeśli chce przetrwać. W centrum tej przemiany stanęła również Camilla, kobieta, która przez lata pozostawała w cieniu skandalu, a dziś zasiada obok króla jako jego żona i królowa współmałżonka. Od miłości potępionej do małżeństwa koronowanego. Relacja Karola i Camilli sięga wczesnych lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Oboje byli wówczas młodzi, zakochani i należeli do tej samej sfery towarzyskiej brytyjskiej arystokracji. Jednakże ówczesne normy i naciski polityczne nie pozwoliły na oficjalny związek. Karol musiał poślubić kobietę odpowiednią dla następcy tronu. Wybór padł na Dianę Spencer. Historia ich małżeństwa, od bajkowego ślubu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku po dramatyczne rozstanie i śmierć Diany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, na zawsze zmieniła wizerunek brytyjskiej monarchii. W tym kontekście Camilla była przez lata postrzegana jako osoba niepożądana, a nawet winna rozpadu małżeństwa, małżeństwa stulecia. Jej obecność w życiu Karola budziła silne emocje, od gniewu po współczucie.
Dopiero po wielu latach, dzięki konsekwentnej pracy w sferze publicznej, działalności charytatywnej i dyskretnej postawie, Camilla zdobyła zaufanie części opinii publicznej. Kiedy w dwa tysiące piątym roku poślubiła Karola, nie otrzymała tytułu księżnej Walii z szacunku dla pamięci Diany. Dopiero po wstąpieniu Karola na tron w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku została oficjalnie koronowana jako królowa Camilla. Sama ceremonia, odbywająca się szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, była przełomem. Oto kobieta, która kiedyś uosabiała kontrowersje, teraz symbolizowała stabilność. Nowy król, nowe wyzwania. Panowanie Karola trzeciego rozpoczęło się w cieniu wielu wyzwań. Spadek popularności monarchii, napięcia w rodzinie królewskiej, szczególnie po odejściu księcia Harry'ego i Meghan Markle, a także pytania o sens i koszt utrzymania instytucji w dwudziestym pierwszym wieku. Król, który przez dekady był księciem od ekologii i obrońcą dziedzictwa kulturowego, teraz musiał udowodnić, że potrafi być również monarchą politycznie neutralnym i emocjonalnie stabilnym. Zarówno jego wizerunek, jak i wizerunek Camilli podlegały nieustannej analizie mediów. Każde ich publiczne wystąpienie komentowano w setkach nagłówków. Gdy Camilla przejęła część obowiązków reprezentacyjnych, stało się jasne, że jej rola nie ograniczy się tylko do funkcji ceremonialnej. Jednak społeczne przyzwolenie na tę nową królową było kruche. Wystarczyła iskra, by wzniecić ogień spekulacji. Monarchia w erze mediów i narracji cyfrowych. W odróżnieniu od epoki Elżbiety drugiej, czasy Karola trzeciego to era natychmiastowych reakcji, mediów społecznościowych, podcastów, kanałów YouTube i niekończących się analiz w TikToku. Każdy gest, każde spojrzenie królowej lub króla staje się materiałem do interpretacji. Obywatele mają bezprecedensowy dostęp do życia pałacowego, ale jednocześnie coraz mniej rozumieją mechanizmy, które nim rządzą. W tym nowym pejzażu medialnym monarchia musi balansować między transparentnością a tradycją. Camilla, która przez lata unikała kamer, dziś pojawia się w reportażach, akcjach społecznych i kampaniach na rzecz zdrowia kobiet. Z jednej strony zyskała sympatię, z drugiej pozostała symbolem kontrowersji. Wizja przyszłości i narastające pytania. Właśnie w tym klimacie, pełnym napięcia, zmian i mediów głodnych sensacji, zaczęły się pojawiać spekulacje dotyczące przyszłości Camilli. Co stanie się, gdy król będzie musiał ograniczyć obowiązki? Czy Camilla zachowa tytuł królowej? Czy przysługuje jej status podobny do królowej matki? Niektóre źródła bliskie pałacowi sugerowały, że Karol chce przygotować oficjalną strukturę na przyszłość, aby uniknąć chaosu i nieporozumień, jakie pojawiły się po śmierci Diany.
Inne twierdziły, że chodzi o osobisty gest, pragnienie, by zapewnić żonie bezpieczeństwo i miejsce w historii. W międzyczasie media tabloidalne zaczęły tworzyć własne narracje. Od domysłów o sekretnych testamentach po pogłoski o napięciach między Camillą a księżną Walii, Kate. Większość z nich pozostaje niepotwierdzona, ale ich natężenie pokazuje jedno. Każda decyzja monarchy natychmiast staje się politycznym aktem komunikacji. Przemówienie króla i treść deklaracji. Dzień, w którym król Karol trzeci wygłosił swoje oświadczenie, zapisał się w historii monarchii jako moment o niezwykłej intensywności emocjonalnej. Ceremonia, która miała być zwykłym wydarzeniem publicznym, przeglądem projektów społecznych związanych z koroną, nagle przybrała ton niemal osobistej spowiedzi monarchy. W oczach obserwatorów widać było powagę, a na twarzy królowej Camilli napięcie, które trudno było ukryć nawet za oficjalnym uśmiechem. Nieoczekiwane słowa w oficjalnym tonie, gdy Karol stanął przy mównicy, mówił spokojnie, bez teatralnych gestów, ale jego głos drżał lekko przy kluczowych zdaniach. Monarchia to nie tylko obowiązek, ale i poświęcenie. Nasze życie, nasze zdrowie, nasze lata służby, wszystko to składamy w darze temu krajowi. I dlatego dziś chcę powiedzieć jasno, Camilla pozostanie częścią tej służby nawet wtedy, gdy mnie już zabraknie. Słowa, gdy mnie już zabraknie, rozbrzmiały jak echo w całej sali i w mediach, które natychmiast uznały je za tragiczne potwierdzenie przyszłości królowej. Po raz pierwszy od koronacji Karol odniósł się publicznie do kwestii swojej śmiertelności i dalszego losu małżonki w kontekście instytucji korony. Wielu komentatorów zwróciło uwagę, że w historii brytyjskiej monarchii podobne oświadczenia pojawiały się niezwykle rzadko. Królowa Elżbieta druga nigdy nie mówiła wprost o swojej śmierci czy przyszłości Filipa, księcia Edynburga. Tego rodzaju refleksje zawsze były przemilczane lub przekazywane nieoficjalnie. Deklaracja o dwóch wymiarach. Oświadczenie Karola miało, jak zauważyli analitycy, dwa poziomy. Pierwszy, publiczny, w którym monarcha podkreślał rolę Camilli jako współpracowniczki i partnerki w obowiązkach. Drugi, symboliczny, zawierający w sobie nutę żalu, świadomości przemijania i troski o dziedzictwo. To nie była zapowiedź śmierci, komentował brytyjski historyk Simon Jenkins, lecz raczej komunikat. Jestem świadomy upływu czasu i chcę, byście wiedzieli, komu możecie zaufać, gdy mnie zabraknie. Jednocześnie sposób, w jaki Karol wypowiedział te słowa, sprawił, że wielu odebrało je jako publiczne pożegnanie.
Wystarczyło kilka sekund, by w mediach społecznościowych pojawiły się setki nagłówków. Król przygotowuje Camillę na życie bez niego. Czy monarcha sugeruje abdykację? Camilla wstrząśnięta słowami Karola. Reakcja królowej Camilli. Kamery uchwyciły moment, gdy Camilla na chwilę odwróciła wzrok. Na jej twarzy pojawił się grymas, subtelny, ale wymowny. Nie była to ekspresja złości, lecz raczej zaskoczenia i bezradności. Według źródeł pałacowych królowa nie spodziewała się takiego tonu wypowiedzi. Camilla znała treść wystąpienia w zarysie, ale nie jego emocjonalne brzmienie. To, że Karol użył słów „gdy mnie już zabraknie”, było dla niej osobistym ciosem, cytował anonimowy doradca pałacowy w rozmowie z The Guardian. Po zakończeniu przemówienia Camilla nie zabrała głosu. Król lekko ujął ją za dłoń. Gest ten trwał krócej niż sekundę, jednak w oczach opinii publicznej nabrał wymiaru symbolicznego. Wieczorem oświadczenie monarchy trafiło na oficjalną stronę pałacu Buckingham. Tekst nie zawierał żadnych zmian, co tylko potwierdziło, że słowa zostały wypowiedziane z pełną świadomością. Interpretacje i pierwsze reakcje mediów. W brytyjskich gazetach następnego dnia pojawiły się skrajnie różne interpretacje. The Times pisał o królu, który otwiera serce i przełamuje tabu śmiertelności w monarchii. The Sun określił wystąpienie jako deklarację miłości i rozpaczy. Daily Mail skupił się na niespodziewanej reakcji królowej, która opuściła salę wyraźnie poruszona. Dziennikarze zwrócili uwagę, że pałac Buckingham odmówił komentarza w sprawie interpretacji słów króla. Rzecznik pałacu ograniczył się do jednego zdania. Jego królewska mość pragnął podkreślić trwałość służby królowej Camilli wobec kraju i korony. Ale dla obserwatorów polityki królewskiej ten komunikat brzmiał jak próba uspokojenia opinii publicznej, a nie zaprzeczenie sensacyjnych interpretacji. Czy to było planowane? Eksperci z komunikacji królewskiej twierdzą, że każdy publiczny występ monarchy jest starannie planowany. Każde słowo, gest, pauza. Dlatego użycie tak dramatycznej formuły „gdy mnie już zabraknie” nie mogło być przypadkiem. Według źródeł w pałacu Karol chciał w ten sposób zbudować pomost między przeszłością a przyszłością. Pokazać, że monarchia ma plan, że Camilla nie będzie figurą tymczasową, lecz trwałym filarem instytucji. To było raczej strategiczne posunięcie niż emocjonalny impuls, oceniał w rozmowie z B B C analityk konstytucyjny Robert Hazell.
Król, świadomy swojego wieku i ograniczeń zdrowotnych, chciał uspokoić naród i zapewnić, że Camilla zachowa stabilność w czasach przejścia. Echo na świecie. Oświadczenie Karola trzeciego nie pozostało niezauważone także poza granicami Wielkiej Brytanii. Francuskie Le Monde pisało o monarsze, który mówi o przyszłości z melancholią. Niemieckie Der Spiegel nazwało je testamentem władzy, a amerykańskie C N N określiło moment jako historyczny krok w stronę transparentności monarchii. W mediach społecznościowych pojawiły się tysiące komentarzy. Dla wielu Brytyjczyków słowa króla były wzruszające, dla innych niepokojące. Nie chcemy jeszcze słyszeć o końcu epoki, która dopiero się zaczęła, pisał jeden z internautów. Motywy, scenariusze i znaczenie dla monarchii. Po szoku i emocjonalnych reakcjach, które wywołało oświadczenie Karola trzeciego, przyszedł czas na analizę. Chłodną, rzeczową, wolną od emocji, ale nie od wagi historycznej. Monarchia brytyjska to instytucja, w której każde słowo ma znaczenie konstytucyjne, każde spojrzenie polityczne, a każda cisza symboliczna. Dlatego pytanie, dlaczego teraz, stało się kluczowe. Co skłoniło króla do wypowiedzenia tak dramatycznych słów? Czy to był akt miłości, polityki, a może po prostu próba oswojenia czasu, który nieuchronnie biegnie? Motyw osobisty. Ludzka twarz monarchy. Najbardziej oczywista interpretacja dotyczy ludzkiego wymiaru oświadczenia. Karol trzeci to człowiek, który przez całe życie czekał na koronę. Czekał ponad siedemdziesiąt lat, dłużej niż jakikolwiek inny następca tronu w historii Wielkiej Brytanii. W tym czasie jego życie prywatne, relacje rodzinne i emocjonalne były nieustannie analizowane, krytykowane i ośmieszane. Camilla była jego opoką w tym długim okresie oczekiwania. Ich relacja przetrwała rozwody, śmierć Diany, skandale prasowe i niechęć opinii publicznej. W takim kontekście deklaracja króla może być postrzegana jako gest lojalności, publiczne zapewnienie, że jego żona nie zostanie sama w obliczu przyszłości. Jak zauważa psycholog społeczny doktor Helen Roper z Uniwersytetu w Cambridge, Karol jest pierwszym monarchą, który mówi o miłości w tak otwarty sposób, ale jednocześnie nie porzuca tonu oficjalnego. To mieszanka intymności i obowiązku, której dotąd w monarchii brytyjskiej nie widzieliśmy. W tym sensie jego oświadczenie można odczytać jako symboliczną przysięgę ponowienia lojalności. Tym razem nie wobec narodu, lecz wobec kobiety, która przez lata płaciła cenę za jego wybory. Motyw polityczny. Stabilizacja w czasach niepewności. Niektórzy komentatorzy sugerują jednak, że za emocjonalną warstwą kryje się precyzyjnie skalkulowany motyw polityczny.
Monarchia brytyjska stoi dziś w obliczu największego wyzwania od czasu abdykacji Edwarda ósmego w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Poparcie społeczne dla instytucji królewskiej stopniowo maleje, zwłaszcza wśród młodego pokolenia. Sondaże YouGov z dwa tysiące dwudziestego piątego roku pokazują, że tylko pięćdziesiąt dwa procent Brytyjczyków uważa monarchię za potrzebną, podczas gdy dwadzieścia osiem procent opowiada się za republiką, najwyższy wynik w historii pomiarów. Dla Karola trzeciego, który zdaje sobie sprawę z tej kruchości, oświadczenie o przyszłości Camilli może być próbą zademonstrowania ciągłości i stabilności. W logice monarchii każde pokolenie musi mieć jasno określony kierunek. Kto dziedziczy, kto reprezentuje, kto wspiera. Dlatego, jak zauważa profesor Anthony Seldon z King's College London, król nie mówił tylko o Camilli. Mówił o monarchii jako o systemie, który nie upadnie po jego śmierci. Jego słowa to rodzaj deklaracji ciągłości. Nic się nie skończy, gdy Karol odejdzie, bo struktura już jest przygotowana. Według tej interpretacji dramatyczny ton nie był oznaką słabości, lecz narzędziem strategicznym. Emocjonalność miała przyciągnąć uwagę, a zarazem podświadomie przekonać opinię publiczną, że monarchia jest wieczna, nawet w obliczu ludzkiego przemijania. Motyw komunikacyjny. Redefinicja królewskiego języka. Od czasu Elżbiety drugiej sposób komunikacji z narodem uległ radykalnej przemianie. Dawniej monarcha przemawiał do narodu z dystansu, językiem majestatu i powagi. Karol trzeci natomiast mówi językiem codzienności, o zdrowiu, o trosce, o partnerstwie. Nieprzypadkowo w oświadczeniu wielokrotnie powtarzał słowo służba. To pojęcie kluczowe dla jego narracji pokazuje, że widzi koronę nie jako przywilej, lecz jako ciężar, który wymaga współdzielenia. Camilla w tej narracji nie jest żoną króla, lecz współuczestniczką tej służby. Ekspert do komunikacji królewskiej Alastair Campbell zauważył, Karol i jego doradcy wiedzą, że dziś rządzi emocja. Król musi być człowiekiem, a nie symbolem. To, co Elżbieta druga ukrywała w ciszy, Karol wypowiada wprost. Właśnie dlatego jego przekaz jest tak potężny i tak kontrowersyjny. Z perspektywy wizerunkowej to posunięcie ryzykowne, ale konieczne. Monarchia w dwudziestym pierwszym wieku nie może opierać się wyłącznie na tradycji. Musi nauczyć się mówić do ludzi, nie z pałacu, lecz z serca. Scenariusze przyszłości Camilli. Po słowach króla naturalnie pojawiło się pytanie, co dalej? Co oznacza pozostanie częścią służby w praktyce? Eksperci wyróżniają trzy możliwe scenariusze. Scenariusz jeden. Camilla jako królowa matka nowej ery. Po śmierci Karola mogłaby pozostać aktywną postacią publiczną, reprezentującą wartości stabilności i doświadczenia.
Wzorem byłaby Elżbieta Królowa Matka, która cieszyła się ogromnym szacunkiem do końca życia. Scenariusz dwa. Stopniowe wycofanie się z życia publicznego. Camilla mogłaby zachować tytuł, ale ograniczyć wystąpienia, oddając przestrzeń księciu Williamowi i księżnej Kate. To wariant kompromisowy, pozwalający uniknąć sporów o hierarchię w rodzinie królewskiej. Scenariusz trzy. Rola symboliczna, lecz instytucjonalna. Camilla pozostałaby oficjalnie królową wdową, z własnym domem, personelem i fundacją, jednak bez wpływu na decyzje publiczne. Taki model istniał w historii brytyjskiej monarchii, lecz był rzadko stosowany. Każdy z tych scenariuszy niesie za sobą zarówno szanse, jak i ryzyka. Z jednej strony zapewnia ciągłość, z drugiej może doprowadzić do konfliktów pokoleniowych w samej rodzinie królewskiej. Znaczenie dla społeczeństwa i przyszłości monarchii. Oświadczenie Karola trzeciego było nie tylko emocjonalnym gestem wobec żony, lecz także komunikatem dla społeczeństwa. Monarchia wciąż istnieje, ale nie jest już tą samą instytucją, którą znały poprzednie pokolenia. Dla jednych to dowód ewolucji, próba uczłowieczenia korony. Dla innych oznaka słabości, dowód, że granica między prywatnością a państwowością została zatarta. Brytyjczycy, którzy przez dekady patrzyli na Elżbietę drugą jak na symbol stabilności, teraz widzą w Karolu człowieka z krwi i kości, a w Camilli kobietę, która z outsiderki stała się filarem. To zmiana paradygmatu, od sakrum do realności. Niektórzy komentatorzy posuwają się nawet dalej, sugerując, że Karol, mówiąc o przyszłości Camilli, w istocie mówił o przyszłości samej monarchii, jako instytucji, która musi nauczyć się przetrwać bez nadprzyrodzonej aury, polegając wyłącznie na zaufaniu i emocjonalnej więzi z obywatelami. Podsumowując, można wyróżnić trzy kluczowe przesłania płynące z wystąpienia Karola. Monarchia ma ludzką twarz. Król mówi o miłości, starości, przemijaniu, tematach, które dotyczą każdego obywatela. Przygotowanie do nowej ery. Słowa o Camilli to nie tylko emocje, to plan sukcesji i utrzymania równowagi w rodzinie królewskiej. Ewolucja języka władzy. Monarchia przestaje przemawiać przez dystans, a zaczyna mówić przez emocje. Tak oto jedno zdanie. Camilla pozostanie częścią tej służby, nawet gdy mnie już zabraknie. Stało się czymś więcej niż deklaracją. To punkt zwrotny, w którym tradycja spotkała się z nowoczesnością, a uczucie z polityką. Możliwe skutki, wyzwania i pytania otwarte. Kiedy emocje po oświadczeniu Karola trzeciego zaczęły opadać, brytyjska opinia publiczna, a wraz z nią światowe media, zaczęła zastanawiać się nad konsekwencjami tej deklaracji.
Bo choć w słowach monarchy zabrzmiała nutka osobistego wzruszenia, w rzeczywistości otworzył on drzwi do nowego, niepewnego etapu w historii brytyjskiej korony. Wielu ekspertów jest zgodnych. Karol trzeci, świadomie lub nie, dokonał symbolicznego przesunięcia w równowadze sił wewnątrz monarchii. Po raz pierwszy w dziejach nowoczesnej dynastii Windsorów król uczynił z królowej nie tylko towarzyszkę życia, lecz także trwały filar instytucjonalny. Ale jak każda rewolucja, nawet ta cicha i ubrana w eleganckie słowa, niesie to ze sobą konsekwencje, zarówno polityczne, jak i emocjonalne. Reakcja w pałacu Buckingham. Burza za zamkniętymi drzwiami. Według źródeł cytowanych przez dziennik The Guardian, po wystąpieniu króla w pałacu Buckingham zapanowała atmosfera napięcia. Nie chodziło tylko o samą treść przemówienia, ale o moment, w którym zostało ono wygłoszone. Zaledwie kilka dni wcześniej król Karol przeszedł kolejną rundę leczenia onkologicznego, o czym pałac informował bardzo oszczędnie. Dla wielu doradców i członków rodziny królewskiej słowa o czasie, gdy mnie już zabraknie, zabrzmiały jak aluzja do stanu zdrowia monarchy, który do tej pory był skrzętnie ukrywany przed opinią publiczną. Anonimowy współpracownik pałacu powiedział: nikt nie spodziewał się, że król użyje tak dramatycznego języka. Królowa była wyraźnie zaskoczona. W kuluarach mówiło się, że Elżbieta, gdyby żyła, byłaby wściekła na tak otwarte mówienie o śmierci i następstwie tronu. Według tego samego źródła książę William i księżna Kate dowiedzieli się o treści przemówienia dopiero kilka godzin przed jego wygłoszeniem. To wywołało konsternację, gdyż w pałacowym protokole wszystkie tego typu komunikaty powinny być wcześniej uzgodnione z Radą Królewską. Jednak doradcy Karola bronili decyzji monarchy, argumentując, że król miał prawo mówić w swoim imieniu, jako człowiek, mąż i władca. Wpływ na relacje rodzinne i opinię publiczną. Wystąpienie króla Karola trzeciego nie tylko ożywiło debatę o monarchii, ale również uwypukliło stare napięcia w rodzinie królewskiej. Camilla, choć od lat zdobywa coraz większe uznanie opinii publicznej, nadal budzi kontrowersje wśród części Brytyjczyków, zwłaszcza tych, którzy wciąż idealizują postać księżnej Diany. Nie brakowało komentarzy w mediach społecznościowych, w których słowa króla odczytywano jako próbę zastąpienia Diany w historii. Jedna z użytkowniczek X, dawnego Twittera, napisała: możecie zmieniać tytuły, możecie pisać nowe rozdziały, ale w sercach ludzi to Diana zawsze pozostanie prawdziwą królową. Ten emocjonalny ton odzwierciedla szerszy problem. Mimo że minęły dekady od tragedii z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, duch Diany wciąż unosi się nad brytyjską monarchią.
Każdy gest Karola i każda publiczna pochwała Camilli natychmiast budzi porównania, które ranią zarówno monarchę, jak i jego żonę. Eksperci zauważają jednak, że tym razem reakcja społeczeństwa była bardziej zrównoważona niż w przeszłości. Według sondażu przeprowadzonego przez The Independent, aż sześćdziesiąt jeden procent ankietowanych uznało, że król miał prawo mówić o przyszłości swojej żony w kontekście monarchii, podczas gdy tylko dziewiętnaście procent uznało to za niestosowne lub zbyt emocjonalne. Ta zmiana pokazuje, że mimo kontrowersji Brytyjczycy coraz częściej postrzegają Camillę nie jako intruzkę, lecz jako kobietę, która z pokorą i lojalnością wypełnia swoje obowiązki. Między tradycją a nowoczesnością nowa filozofia monarchii. Wielu historyków uważa, że oświadczenie Karola trzeciego jest punktem zwrotnym w historii monarchii konstytucyjnej. Po raz pierwszy władca otwarcie mówi nie tylko o przyszłości instytucji, ale też o uczuciach, emocjach i przemijaniu. Profesor James Panton z Uniwersytetu w Oksfordzie tłumaczy to tak. Król wie, że monarchia przetrwa tylko wtedy, jeśli zrozumie współczesność. Elżbieta druga panowała w epoce hierarchii i tradycji. Karol trzeci żyje w epoce empatii i autentyczności. Jeśli monarchia ma przetrwać, musi być prawdziwa. Oznacza to, że Karol odrzuca model zimnej korony, który przez dekady symbolizował dystans i niedostępność. W zamian wprowadza styl królewskiego humanizmu, w którym władca staje się nie tylko symbolem, ale i uczestnikiem ludzkich emocji. To jednak rodzi pytanie, czy monarchia, która staje się zbyt ludzka, nie traci tym samym swojego majestatu. Dla wielu konserwatystów jest to granica niebezpieczna. Lord Havers, członek Izby Lordów, skomentował w B B C: Monarchia, która zaczyna się tłumaczyć i dzielić emocjami, staje się instytucją sentymentalną, a nie sakralną. Elżbieta druga nigdy by sobie na to nie pozwoliła. Ale dla młodszych pokoleń Brytyjczyków to właśnie ten gest szczerości sprawia, że król staje się bliższy. Pokazuje, że nawet najpotężniejszy człowiek na świecie potrafi mówić o strachu, miłości i przemijaniu, tak jak każdy z nas. Czy to początek nowej ery? Po dramatycznym oświadczeniu komentatorzy zaczęli mówić o nowej epoce Camilli. Nie dlatego, że król Karol planuje abdykację, lecz dlatego, że przygotowuje grunt pod przyszłość, w której jego żona odegra znaczącą rolę, może nawet większą niż dotąd przewidywano. Niektórzy historycy twierdzą, że król świadomie buduje model współrządzenia, gdzie monarchia nie jest reprezentowana przez jedną osobę, lecz przez parę.
To rozwiązanie praktyczne i emocjonalne zarazem. Camilla staje się naturalnym łącznikiem między królem a społeczeństwem. Jak napisał The Telegraph, Karol uczynił z Camilli nie tylko swoją królową, ale i swoją przyszłość. W jego słowach brzmiała prośba: jeśli mnie zabraknie, chrońcie ją tak, jak ja chroniłem was. Jeśli ten plan się powiedzie, Camilla stanie się pierwszą w historii brytyjską królową, która zyska pełną akceptację po śmierci męża, a nie tylko tolerancję. Dziedzictwo i pytania bez odpowiedzi. Na końcu pozostaje pytanie najtrudniejsze. Czy deklaracja Karola trzeciego zapisze się w historii jako gest odwagi czy desperacji? Nie ma dziś jednej odpowiedzi. Dla jednych to dowód miłości i mądrości, dla innych znak słabości monarchy, który zbyt wcześnie mówi o końcu. Ale niezależnie od interpretacji, jedno jest pewne. Od tego momentu wizerunek brytyjskiej monarchii już nigdy nie będzie taki sam. Camilla, kobieta, która przez lata była symbolem kontrowersji, stała się częścią oficjalnej historii, nie przez kaprys losu, lecz przez świadomą decyzję króla. Echo słów i milczenie historii. Wieczorem, po przemówieniu Karola, pałacowe światła gasły jedno po drugim. W korytarzach panowała cisza, a jedynie echo jego słów wciąż unosiło się w przestrzeni publicznej. Brytyjczycy, naród przyzwyczajony do tradycji i powściągliwości, zostali skonfrontowani z nową twarzą monarchii, emocjonalną, refleksyjną i śmiertelną. Król Karol trzeci nie tylko potwierdził przyszłość Camilli, potwierdził również, że monarchia, jak każde ludzkie życie, ma swój cykl, swoje cienie i swoje światło. I może właśnie w tej szczerości tkwi jej nowa siła.